Dobry. Konkurs Challenge Accepted jest organizowany na naszym uniwersytecie już od dwa tysiące szesnastego roku. Jak widzimy, cieszy się on dużą popularnością nie tylko wśród studentów, głównie studentów naszego uniwersytetu, ale również osób młodych, uczniów szkół ponadgimnazjalnych, gdyż możliwości wzięcia udziału mają również takie osoby, które ukończyły szesnasty rok życia. Challenge Accepted to przede wszystkim test i możliwość sprawdzenia poziomu znajomości języka angielskiego w sposób ciekawy, atrakcyjny, nietypowy i osoba, która zwycięży, może również otrzymać bardzo ciekawą nagrodę.
U M C S bardzo się cieszy, że jest Państwa aż tak wielu.
Na całość testu mieliśmy czterdzieści pięć minut. Test składał się z trzech części, dwóch części multimedialnych. Część multimedialna, która rozpoczęła test, oraz quiz kulturowy na zakończenie. W środku mieliśmy część leksykalno-gramatyczną. sześćdziesiąt pytań zamkniętych, jednokrotnego wyboru na czterdzieści pięć minut. W tym roku pierwsze i drugie miejsce zajęli studenci Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej, natomiast o trzecie miejsce mieliśmy dogrywkę finałową. Trzecie miejsce zajęła licealistka z Liceum Jadwigi.
Najwięcej problemów sprawiły pytania z zakresu kultury anglojęzycznej. Reszta to były dosyć, może nie łatwe, ale można było bardziej się domyślić. Było bardziej logiczne, nie była to taka wiedza czysto teoretyczna. Najbardziej utkwiło w pamięci pytanie o samochód kojarzony z Jamesem Bondem. Jako osoba, która obejrzała kilka z tych filmów, to tak od razu skojarzyłem, o jaki samochód chodzi.
Dla Centrum Języków Nauczania Języków Certyfikacji.